Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Dzisiaj będziemy rozmawiać o sprawach emerytalnych, ale także o podatkach. Witam mojego i Państwa gościa, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, profesor Gertruda Uścińska. Witam panią profesor.
Witam panią redaktor i witam państwa.
Pani profesor, to zacznijmy może od <clears throat> tego, jakby nam pani powiedziała, jak wygląda sytuacja Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Ten fundusz bierze się przecież przede wszystkim ze składek, a przynajmniej o to chodzi. A na polskim rynku pracuje największa od lat, tak, czy przynajmniej czasu tych odczytów, liczba osób, bo ponad 17 milionów.
Tak.
Proszę nam powiedzieć zatem, jak ta sytuacja wygląda, jeżeli chodzi właśnie przede wszystkim o składki.
Tak jest. W pierwszym półroczu sytuacja finansowa Funduszu Ubezpieczeń Społecznych jest naprawdę dobra, dlatego że wpływają na to rosnące przychody ze składek. To jest około 52,9% realizacji naszego planu, przy upływie czasu około 50%. I to właśnie, tak jak powiedziała pani redaktor, wynika po pierwsze z tej sytuacji na rynku pracy, dwucyfrowego wzrostu wynagrodzeń w ujęciu rok do roku, wzrostu zatrudnienia, tym samym liczby ubezpieczonych formalnie w ogóle w rejestrach ubezpieczeń społecznych.
No właśnie.
No i trzeci czynnik to jest także rosnący udział cudzoziemców, tak, którzy przekroczyli milion osób. To jest o 1/4 więcej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Też tutaj miejmy na uwadze, że niezależnie od tych danych ponad 350 tysięcy także uchodźców tych zarejestrowanych zgodnie ze specjalną ustawą także pracuje. My patrzymy na te wpływy na koniec lipca do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych 136,75 miliarda. Co to naszym słuchaczom mówi? No to jest wzrost rok do roku o 13,7, czyli to też trochę mniej korzystamy w tej chwili z dotacji, ale także, pani redaktor, szanowni państwo, my absolutnie widzimy rosnące koszty FUS-u, głównie wydatki na emerytury i renty i w pierwszym półroczu tego roku wydaliśmy na te świadczenia długookresowe 132 miliardy złotych. To jest więcej od analogicznego okresu ubiegłego roku o 10,5 miliarda, czyli wzrost 8,7. Czego to wynika?
No właśnie.
Przypomnijmy, waloryzacja świadczeń, wskaźnik 107, rozmawiałyśmy z panią redaktor na antenie, 107, zakładane 104,89, czyli ponadplanowo to jest 4,5 miliarda. Dalej rośnie liczba też świadczeń. Na koniec maja, tak, Widzieliśmy ponad 6 milionów samych emerytów. To jest wzrost o 73 rok do roku. No i przede wszystkim, o czym też już rozmawialiśmy, to jest kwestia rzeczywiście wzrostu przeciętnej wysokości nowo przyznanych emerytur. Też podajemy to dzisiaj publicznie, a więc widzimy, że w czerwcu taka nowo przyznana średnia emerytura, pani redaktor, wynosiła 2950. To jest więcej o 390 zł niż rok do roku, a więc to są dobre także informacje.
Pani profesor, mam od razu tu pytania, które wydaje mi się, że warto w tym momencie zadać. Z czego wynika to, że wyższe są te emerytury? Czy z tego, że otrzymujemy, no nie wiem, więcej zarabiamy po prostu, ale to jest pewna średnia, więc pytanie, czy te ostatnie lata nawet wyższych zarobków taki efekt dają, czy też z tego, że dłużej pracujemy, no bo
Tak, to wszystkie te czynniki trzeba wziąć pod uwagę, absolutnie. Tak jak ustaliłyśmy przed chwilą właśnie też wzrost wynagrodzeń i podstawy wymiaru z tych okresów ostatnich zatrudnienia, przedłużanie nawet o ten rok czy dłużej, także w sposób bardzo istotny wpływa na to, że ta emerytura tak dobrze wzrosła, ta przeciętna. No i myślę, że musimy wziąć pod uwagę także ten pandemiczne tablice trwania życia, tak, a więc one są zdecydowanie krótsze i tutaj jest kwestia, że osoby, które przechodzą w tej chwili, korzystając z tych niższych tegorocznych, czy też nie przeszły przez ostatnie 2 lata, także korzystać mogą z tamtych tablic krótszych, a więc widzimy, że całokształt tych działań, wiele czynników wpłynęło na to, że odnotowaliśmy tą przeciętną wysokość nowo przyznanej emerytury w FUS-ie ponad 2950 na koniec czerwca, a więc te wszystkie czynniki, pani redaktor, na to po prostu wpływają.
ciekawy jest też ten element, o którym pani profesor powiedziała, mniej korzystamy z dotacji, oczywiście dotacji budżetowych, tak precyzujemy, czyli tutaj ZUS mniej bierze z budżetu, który swoich wydatków wiele ma, prawda?
Tak, tak, oczywiście, bo tak, oczywiście jak najbardziej to ze sobą są ściśle powiązane instrumenty finansowe.
No dobrze. To jeszcze pani profesor, no ale jak tak już mówimy o tym i mówimy też o wydatkach i pani też powiedziała, że są one wyższe, to są jeszcze takie wydatki, które budzą w ostatnich, ja bym powiedziała, dniach szczególnie wiele takich emocji, jakichś kontrowersji, a jednocześnie z drugiej strony warto odnotować, że już 25 sierpnia zostaną wypłacone czternastki, bo właśnie o owe czternastki mi chodzi. Czy najpierw bym poprosiła, jakby pani profesor powiedziała, ile ich będzie i jaki to będzie łączny koszt?
Tak właśnie, kontynuując jak gdyby ten filar finansów takich publicznych, no bo Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, powiedzmy sobie wprost, jest tym filarem finansów publicznych, to teraz patrzymy w ogóle na finanse publiczne, także zasilane z innych funduszy i z podatków, no to są właśnie te czternastki, które przywołała pani redaktor gdzieś tam w tym dyskursie publicznym obecne. Przewidujemy, że ten koszt wypłaty tych jednorazowych świadczeń uzupełniających budżety gospodarstw domowych to będzie około 11,4 miliarda złotych. I także od razu dodajmy, że to są świadczenia finansowane nie z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, a tak naprawdę z Funduszu Solidarnościowego, a tak ściślej Podatków, a więc ta wypłata czternastek rozpoczyna się, tak jak również powiedziałyśmy, w przypadku Zakładu Ubezpieczeń już 25 sierpnia i potem w odpowiednich terminach wrześniowych z głównymi świadczeniami, ponieważ my tutaj, ta konstrukcja prawna, przypomnijmy, jest tak zbudowana, że to są świadczenia przynależne z tytułu bycia emerytem, świadczeniobiorcą określonych rodzajów świadczeń, zasiłków przedemerytalnych, uzupełniających, renty socjalnej, emerytury pomostowej i tak dalej. A więc badamy ten stan prawny, czy ktoś jest tym świadczeniobiorcą w przypadku zakładu na dzień 24 sierpnia, czyli już niedługo, i 25 pierwszy termin wypłaty, potem odpowiednio we wrześniu 1, 5, 6, 10, 15, 20. W przypadku służb mundurowych ta wypłata będzie we wrześniu, w przypadku świadczeń rolniczych, które są rzadziej niż raz w miesiącu wypłacane, będą w październiku. Na rękę świadczeniobiorcy w zdecydowanej większości otrzymają 1217 zł 98 groszy, bo to jest netto do naszej zwaloryzowanej marcowej emerytury. Natomiast tutaj znane jest także naszym słuchaczom ten próg dochodowy, że jeżeli główne świadczenie nie przekracza 2900 zł, no to właśnie otrzymają oni to świadczenie, o którym przed chwilą powiedziałyśmy, do kwoty 4188, między 2900 a 4188 ta zasada złotówki za złotówkę, a więc już na przykład renta wynosi 3200 zł, no to czternastka z tych naszych wyliczeń wynika będzie przysługiwała 1038,44 grosze. No i minimalna czternastka nie może być mniejsza niż 50 zł. Tak zostało to po prostu ustalone. I w tej chwili jesteśmy już od strony takiej, to jest bardzo ważne, organizacyjnej, finansowej, a także informatycznej przygotowani, bo to jest już taki okres, że po prostu będziemy 24 ustalać te warunki i 21 będą ze świadczeniami głównymi przekazy wysyłane.
Jasne. Pani profesor, to jeszcze pytanie, dlaczego jest to ograniczenie, że minimalna te 50, tak gdzieś słyszałam, że 45 złotych. Dlaczego jakby właśnie taka minimalna? Pojawiają się takie opinie, że to rząd chce przeoszczędzić na tych osobach, ale to chyba niewielkie oszczędności.
Ja myślę, że to w ogóle tak bym na to nie patrzyła w tym znaczeniu. No pewna jakaś taka optymalizacja też tych wypłat powinna następować. My już niejednokrotnie z panią redaktor rozmawiałyśmy o w ogóle też takim szerokim problemie właśnie.
Emerytur groszowych.
Tak jest i myślę, że też tutaj nie można jak gdyby kontynuować tych zasad, tylko pewne minimum ustalać i tak podjęto.
Mhm.
Ustawodawca podjął taką decyzję i to się wydaje racjonalne.
No dobrze, to jeszcze jedno wyjaśnienie, pani profesor. Skąd to przyspieszenie?
To nie jest przyspieszenie, to jest...
Dlatego, że było, nie, było wcześniej, w ubiegłym roku było później, były wypłaty czternastek jednak.
Znaczy ja myślę, że ta sytuacja też, ta ekonomiczna, gospodarcza, inflacyjna jest trochę inna.
A więc w związku z tym oczywiście 14. emerytura była w ubiegłym roku w listopadzie, późną jesienią. W tej chwili z punktu widzenia też jak gdyby tego wsparcia tych budżetów gospodarstw domowych rozpoczyna się po prostu już na początku.
Jasne. Wsparcie wcześniej. No to teraz pani profesor, kolejna kwestia, bo to, co jak pani profesor powiedziała, że to jest w dyskursie publicznym. Ja powiedziałam, że budzi emocje i kontrowersje, to chciałabym, żeby pani też do tego się odniosła, bo oczywiście tutaj chodzi o te wypowiedzi przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, żeby czternastki, ale tam jest mowa również o trzynastkach, bo do tego chyba trzeba dodać kolejne 11 miliardów, więc w sumie ponad 22 miliardy. Chodzi o to, żeby te, nie wiem, zawiesić, odroczyć w czasie, a być może w ogóle z tego zrezygnować, ale przynajmniej tam była mowa o tym, żeby przynajmniej odroczyć w czasie ze względu na inflację, ponieważ rzucenie, mówiąc kolokwialnie, na rynek takiej kwoty pieniędzy wpłynie na zwiększenie inflacji. Co pani na to?
Ja myślę, że tutaj jak gdyby no jesteśmy w państwie, w którym obowiązuje taki porządek prawny i pewien też ład, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo socjalne. Jeżeli ustawodawca podjął w odpowiednim czasie, że wypłacamy trzynastki, to realizujemy to prawo w odpowiednim czasie, z odpowiednim wyprzedzeniem. Także poinformował, że od sierpnia rozpoczynamy wypłatę czternastki, no więc trzeba z tego punktu widzenia takie zobowiązania prawem ustalone realizować. Ponadto no, miejmy też na uwadze fakt, że jest to ważne takie jednorazowe wsparcie z punktu widzenia właśnie tych wszystkich przesłanek ekonomicznych, jak wzrostu kosztów utrzymania, inflacji. No państwo musi reagować też z punktu widzenia tych takich grup jak świadczeniobiorcy, zwłaszcza tych świadczeń długookresowych. No i też dodajmy dzisiaj, pani redaktor, no, że kiedy patrzymy na wysokość tych świadczeń, to z punktu widzenia ich podziału, no to około 94% emerytów posiada świadczenia no, do tej wysokości 2,5 tysiąca, 98% rencistów, a więc omawiałyśmy to, analizując też skutki reformy podatkowej, kiedy ustalałyśmy, że te 30 tysięcy kwoty wolnej od podatku dotyczy aż takiej skali emerytów i takiej skali rencistów, a więc myślę, że to jest realizowanie tej funkcji po prostu ochronnej tych osób, które dysponują takim, a nie innym budżetem, a w Polsce dodajmy także, wynika z wszystkich badań GUS-u i innych instytucji, że 84% dochodu budżetów gospodarstw domowych to są świadczenia emerytalne czy rentowe tych systemów powszechnych, za które odpowiada Zakład Ubezpieczeń, KRUS, zakłady emerytalne.
Aha.
A więc mając na uwadze całokształt tych rozwiązań, no tak, myślę, że w tym dyskursie trzeba taki merytoryczny po prostu argumenty przedstawić.
Zaraz powiemy o tym pewnym zabezpieczeniu, ale jeszcze zapytam panią profesor, czy powinny czternastki zostać na stałe? Tutaj prezes Prawa i Sprawiedliwości to zapowiada, Ministerstwo Rodziny ustami wiceministra Stanisława Szweda mówi, no to pracujemy nad takim rozwiązaniem, a co pani na to, bo to tutaj ma pani rozeznanie.
Tak, myślę, że trzeba tak właśnie absolutnie pracować, analizować, patrząc, mając na uwadze te prognozy krótkookresowe, długookresowe, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące.
A powie nam pani, jak powinno być z punktu widzenia systemu emerytalnego?
To znaczy z punktu widzenia systemu emerytalnego musimy bardzo ostrożnie tutaj patrzeć na sytuację Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, nie zaciągać nowych zobowiązań, dlatego że te zaciągnięte w systemach emerytalnych, które są takie naprawdę bardzo poważne, one zawsze wywołują te długookresowe skutki. Tutaj z punktu widzenia świadczeń jednorazowych, które finansowane są czy z Funduszu Solidarnościowego, czy z podatku, też trzeba brać pod uwagę tą sytuację właśnie gospodarczą, podatkową, zakres obciążeń, ale także jakie uda się zrealizować cele poprzez to świadczenie. Tak? Przy wysokiej inflacji jest to istotne wsparcie takie jednorazowe dochodu, umożliwiające pokrycie różnych wydatków. I to wszystko trzeba brać pod uwagę, kiedy
Tak, jasne, ale pani profesor, sytuacja wygląda tak, że dzisiaj mamy wysoką inflację, no i mówimy, dajemy na stałe trzynastki, czternastki, potem inflacja może spaść, jeżeli one będą na stałe, to będą również wtedy. Ale jeszcze jest jakby inne trochę pytanie z tym związane, bo pani powiedziała tutaj, że trzeba jakby analizować, ostrożnie podchodzić do kwestii zaciągania zobowiązań na trwałe w systemie emerytalnym. Czy stąd właśnie wynika to, że no właśnie takie jednorazowe świadczenia są, takie decyzje są podejmowane odnośnie wypłaty jednorazowych świadczeń, a nie na przykład podwójne waloryzacje, o której też się trochę mówi, że może właśnie teraz podwójna waloryzacja, tak jak podwójna podwyżka wynagrodzeń. No i tam w badaniach 40% co najmniej emerytów mówi, że woleliby, gdyby to była podwójna waloryzacja.
Ja myślę, że waloryzacja jest takim dużym osiągnięciem w ogóle cywilizacyjnym i to, że świadczenia, zwłaszcza te długookresowe, są waloryzowane. No bo wiadomo, że z czasem tracą wartość, bo są liczane od innych wskaźników ekonomicznych.
Właśnie z opóźnieniem tak de facto, prawda?
Tak, natomiast jest ta zasada, że jednak przyjmuje się jakiś okres, tak, z którego bierzemy pod uwagę te czynniki i w zdecydowanej większości, czy we wszystkich krajach też Unii bierzemy ten okres roku i w roku następnym kompensujemy to poprzez waloryzację, uwzględniając wzrost wynagrodzeń, koszty utrzymania i tą inflację, a więc jakby
No. A liczyli państwo, jakby to było, jakby były dwie waloryzacje w następnym roku?
to To znaczy my bierzemy pod uwagę na razie ten stan prawny, który jest, czyli analizujemy w tej chwili miesiąc po miesiącu, jaka jest inflacja, jaki wzrost wynagrodzeń i jak gdyby no, patrzymy, co będzie działo się, co będzie się działo na koniec roku, będziemy czekać na luty. No jest wysoka, powiedzmy, inflacja, jest też wzrost wynagrodzeń, a więc jeżeli te koszty, pani redaktor pamięta, podawałyśmy waloryzacji, przekroczyły w tym roku te 16,5, prawie 17 miliarda, no to z punktu widzenia też przyszłego roku naprawdę to nawet gdyby tak jak tutaj podawano około 10%, no to przecież jest też 20, prawie 5 miliardów złotych, także my mówimy o bardzo dużych zobowiązaniach w systemie emerytalnym. To są trwałe zobowiązania poprzez waloryzację, bo one...
No tak, ale mamy, pani profesor, system, że tak powiem, kapitałowy, system według najprostszej zasady, ile sobie uzbierasz, tyle będziesz miał. I no nie oszukujmy się, organizacje emeryckie też to wskazują, że jeżeli mamy do czynienia z waloryzacją, no to wówczas rośnie jakby kwota przyrostu wysokości świadczenia, w zależności od tego, ile kto sobie wypracował. Jak jest 1400 zł ma świadczenia, to 2500 dostaje, a jak 3000 to już 540 i tak dalej. To rośnie.
My mamy tutaj cały czas waloryzację też kapitału emerytalnego.
Mhm.
Mamy szereg innych instrumentów, waloryzacja kapitału emerytalnego, zresztą bardzo wysoka, o ile pamiętam 9,30, 9,33.
Tak.
Także to w ogóle jest, ten proces jest zapewniony, tak, a więc też nie możemy tylko oceniać skuteczność jednego instrumentu, musimy oceniać skuteczność z punktu widzenia uprawnionego, z punktu widzenia systemu i wreszcie zobowiązań państwa, bo jak gdyby państwo zaciąga, ustala i mówi, że daje gwarancję realizacji, to państwo musi też w sposób taki odpowiedzialny patrzeć na te wszystkie instrumenty łącznie.
No to ile będzie wynosiła waloryzacja w przyszłym roku? 10%, jak mówi minister Maląg, 12%, jak mówi wiceminister Szwed?
Tak, to wszystko zbieramy te dane. Zobaczymy, jak to nam się ukształtuje na koniec roku i tak naprawdę na początek przyszłego roku, ale nawet to powtarzane 10% to jest 20 kilka miliardów dodatkowych kosztów. Na ten moment tak wynika z naszych obliczeń.
Jasne, no i prawdopodobnie średnioroczny wzrost wynagrodzeń nawet może tyle nie wynieść. Zobaczymy, jak to będzie, ale wiele na to wskazuje. No dobrze, to teraz jeszcze jedna rzecz, pani profesor, taka dosyć istotna. Mam na myśli PIT-0 obowiązujący od początku roku. Czy państwo macie jakieś dane, że ten PIT-0 daje jakieś efekty już w postaci pozostawania większej grupy osób na rynku? Bo jednak tak z tego, co już tutaj rozmawialiśmy, no nieuchronnie się starzejemy jako społeczeństwo, więc w związku z tym jest to potrzebne. Proszę powiedzieć, czy są jakieś efekty?
To jak W kontekście tego wszystkiego, o czym zaczęłyśmy mówić, wpływie funduszy, wszystkich tych czynników, ta praca seniorów, a w tym te instrumenty, które stosujemy, jak PIT-0, są po prostu kluczowe. Pani redaktor podkreśliła, że mamy system zdefiniowanej składki, że większy kapitał, zwaloryzowane późniejsze przejście daje wyższą emeryturę rok do roku o 5-7%. Teraz widzimy, że przechodzą osoby, które przedłużyły o 4, o 5 lat. Widzimy, że wyższa emerytura jest poprzez właśnie tę waloryzację o 40-45%. A więc to jest też KPO, ten podwyższanie efektywnego wieku emerytalnego, czyli faktycznie przesuwanie tej granicy i stosowanie różnych zachęt. PIT-0 jest
Ale pani profesor, czy to już jakoś widać? Czy jest za wcześnie, żeby o tym mówić?
no nie mamy takiego jeszcze tej platformy takiej, którą byśmy sobie wyobrażali, że widzimy już teraz po półroczu, dlatego że ten PIT składa się, oczywiście to świadczenie u pracodawcy, ale też przecież zgodnie z prawem podatkowym osoba, która jest w wieku 60-65 lat, nie pobiera emerytury, pracuje, to ona z tej ulgi, że ma wyższe wynagrodzenie 80 i nie, z tego przychodu do wysokości 85 528 rocznie nie płaci podatku, a więcej pobiera wynagrodzenia, może skorzystać na koniec roku. I to jest tak, że oczywiście, no oczywiście wtedy będziemy analizować, bo to nawet gdybyśmy taką fragmentaryczną informację mieli, to ona jeszcze nie byłaby zobiektywizowana, bo przecież są osoby, które będą chciały skorzystać z rocznego rozliczenia i wtedy oczywiście zastosują sobie także tą ulgę.
Bardziej wtedy będzie widać, rozumiem, że pani profesor chce to powiedzieć. Mhm. Mhm. No dobrze, pani profesor, ja nie pytam o to bez powodu, jakby czy to w jakiś sposób już widać, dlatego że są takie wyliczenia jakichś, nie wiem, think tanków, tak to nazwę, instytucji, a jakichś podmiotów, które mówią, że to się nie bardzo opłaci, że bardziej by się opłaci się jakby przejść na emeryturę dodatkowo zarobkować. I tutaj też od razu drugie pytanie, bo pojawiły się takie informacje, że być może nad tym warto popracować i to mam na myśli również ze strony Ministerstwa Rodziny, przedstawicieli jego, żeby również PIT-0 zastosować do tych, którzy zdecydowali się odejść, ale mimo wszystko pracować.
Tak, no tutaj jest ten instrument jasno ukierunkowany i on taki jest zgodny też z tymi wszystkimi instrumentami takimi w wielu krajach czy w Unii, żeby przedłużać ten moment takiego faktycznego, prawnego przejścia na emeryturę. Tak, ja znam te różne analizy dotyczące, co jest tutaj bardziej korzystne, no ale przecież jeżeli nawet na osiągnięciu wieku emerytalnego czasami przedłużamy o 2 lata, no to nie pobieramy tych 24 świadczeń, zrekompensujemy to sobie później w dłuższej trochę perspektywie wyższą emeryturą. No ale pani redaktor, przecież warto wziąć pod uwagę taki ważny czynnik, o którym też mówiłyśmy dzisiaj na początku rozmowy, że jeżeli ta emerytura po tych 2 latach, po 4 jest dłuższa, no to wyższa, przepraszam, to jest kluczowe, bo później w przypadku mężczyzn, który ma 65 lat, no to przeciętnie pozostaje mu 15 lat życia, a w przypadku kobiet 23 lata. A więc
No tak, to ma wyższe świadczenie, to jest jakby jasne, bo krócej żyje, no tylko że każdy chciałby najlepiej długo żyć i długo wysokie świadczenie pobierać.
no, to
No.
mówimy o przeciętnym, a przecież indywidualnie to inaczej, a wyższe świadczenie w przypadku już takiego faktycznego rzeczywiście, takiego faktycznego stanu spoczynku po tej aktywności ekonomicznej jest naprawdę bardzo ważne. Też widzimy z punktu widzenia kosztów utrzymania gospodarstw emeryckich.
Tam jeszcze się pojawiały inne propozycje typu, żeby osoby, które są w wieku emerytalnym pracowały bez składek zdrowotnych, to powiedzmy, że też taka propozycja się pojawia. Myślę, że dosyć kontrowersyjna, ale pani profesorko, już musimy kończyć. Dosłownie najkrócej. Ile według państwa wyliczeń osób skorzysta z tych rozwiązań podatkowych, które 1 lipca weszły w życie dla emerytów i rencistów?
Z naszego punktu widzenia to ponad 3 miliony, natomiast te 3 miliony nawet z kawałkiem skorzysta z tych rozwiązań, które weszły od 1 lipca, ale myśmy już też dzisiaj powiedziały, że 94-98% odpowiednio, tak, skorzystało już po wejściu w ogóle tej kwoty wolnej od podatku.
Tak. Jasne. Dobrze, pani profesor, dzisiaj stawiamy kropkę, dziękuję. Te rozwiązania podatkowe i te rozmaite związane z tym jakby zyski <laughs> są, to jest bardzo ciekawy temat, ale to już na kolejną rozmowę. Bardzo dzisiaj pani dziękuję za rozmowę. Prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, profesor Gertruda Uścińska była naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję pięknie pani redaktor, dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję. Anna Grabowska, do usłyszenia jutro.